Istnieją również niemorskie odmiany brodetto. Wertując stare istryjskie przepisy, znalazłem receptę na kokosz na brodet, czyli kurę zrobioną na sposób brodetto. Skoro kura, to właśnie ona, ptak wolno wybiegowy, to widać po kolorze. Teraz trzeba ją potraktować najpierw solą, a potem odrobiną winiaku, czyli brandy, czyli destylatu takiego jak koniak, tylko nie w koniaku zrobionego. No to jest rzecz jasna destylat stąd. I trzeba to odstawić na dosłownie 10 minut. Niech to się króciutko marynuje. Teraz już wszystko będzie wyglądało tak samo jak przy brodecie morskim. Czyli zaczynamy od tłuszczu, oczywiście od oliwy, oczywiście od oliwy istryjskiej. Dość sporo tego, tyle, by nie przypaliło nam się coś, co już za chwilę musi się na patelni albo też w rondlu znaleźć, czyli cebula pokrojona nie w kosteczkę, tylko w takie półplasterki. I teraz od razu można do tego dodać dwie rzeczy. Czosnek drobno posiekany, dużo tego czosnku. Oczywiście jak dużo, to zależy od waszego uznania. I koniecznie bardzo dużo, tutaj już dowolności nie ma, dość drobno posiekanej natki pietruszki. To za chwilę złapie temperaturę i będzie się dusić. Nie wolno tego zrumienić. Gdy cebula zrobi się wiotka, trzeba to podlać płynem. Płynem, który całość połączy, który zjednoczy wszystkie składniki. Jaki to jest płyn? Wino. Jakie wino? Białe. Czerwone by tutaj zakłóciło kolorystykę dania. A skoro jesteśmy na Istrii, to musi być obowiązkowo tutejsza malwazja. Zobaczcie Państwo, zwiotczała cebula, nic nie jest zrumienione. Zatem teraz tego wina dość dużo. Być może będzie go za mało, ale pamiętajcie, że potrawy z winem, jeśli są gotowane, nadają się również dla dzieci. Przecież alkohol wyparuje, pozostanie smak. To nie wszystko. Teraz dodajemy liście laurowe, rzecz jasna zerwane gdzieś tutaj obok i dodajemy trochę rozmarynu. Nie za dużo, powiedzmy tyle. I niech to się gotuje jakieś 10 minut góra, nie dłużej. Teraz kurczak razem z brandy, jeśli nie wsiąkła w mięso. Do brudetu rybnego również dodaje się brandy albo też trochę słodkiego wina. Brandy będzie tutaj jak najbardziej na miejscu. Zatem wlewamy to wszystko. Chciałbym podkreślić dietetyczne zalety tego dania. Kurczak nie jest smażony, on jest gotowany, zatem nadaje się to również dla rekonwalescentów oraz osób na diecie.
Nieco czerwieni. Pomidory pojawiły się w tej potrawie później, no bo wcześniej ich nie było. Pomidory w kuchni to tak naprawdę koniec XVIII, XIX wiek. Były znane wcześniej od czasów, kiedy Kolumb je z Ameryki przywiózł, ale wcale tak powszechnie nie używane. Zatem pasta pomidorowa, czyli pomidorowy koncentrat i trochę pomidorowej świeżości. Trzeba pomidora sparzyć wrzątkiem, obrać ze skórki, pokroić w kosteczkę. Nie, wcale nie trzeba. Wystarczy odciąć piętkę, wziąć tarkę i wetrzeć go do środka, a cała skórka zostanie nam w dłoni. Kokosz gotowa. Do rybnej wersji brodetu dodaje się jeszcze zawsze nieco octu. Ale chodzi o to w tym wypadku, by się ryba nie rozpadła. Ocet temu zapobiega. Tutaj takiego niebezpieczeństwa nie ma. Więc już można wszystko wyłożyć i to polać tym jakże ekstraktywnym, jakże miejscowym sosem. Wszystkie składniki cudownie się połączyły. Oliwa, cebula, która się nie rozleciała, pomidory, to pachnie rozmarynem, ale nie przesadnie. W smaku wyczuwa się liście laurowe. Prostota i doskonałość. Oto walory miejscowej kuchni. I drodzy Państwo, gdyby tam na tych dawnych weneckich blankach murów stali Wenecjanie i zobaczyli to, z pewnością z uznaniem pokiwaliby głowami, powiedzieliby si, certo. A gdyby któryś z nich miał chorwackie korzenie, to powiedziałby si, da, kokosz na brodę.